Czwartek, 19 stycznia, Monika Kowalczyk-Kogut, zapraszam na Telefakty. Opiekuńczo-mieszkalne centrum powstaje w Sobowie.
Szczególnie dla osób, które są po ciężkich operacjach, po schorzeniach wymagających opieki medycznej.
Wybrano Radę Społeczną Szpitala.
Rada Społeczna pełni rolę również taką, może nie kontrolną, ale taką lekko nadzorującą.
Poezja nie tylko na dobranoc.
Wszyscy ci, którzy lubią czytanie i lubią czytać, to lubią też czytać wspólnie.
Znamy skład Rady Społecznej Wielospecjalistycznego Szpitala w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Zgodnie z artykułem 48 ustawy z dnia 15 kwietnia 2011 roku o działalności leczniczej w Wielospecjalistycznym Szpitalu w Ostrowcu Świętokrzyskim działa Rada Społeczna, która jest organem inicjującym i opiniodawczym powiatu ostrowieckiego oraz doradczym dyrektora placówki.
Kompetencjami Rady Społecznej tego szpitala, jak i wszystkich takich podmiotów leczniczych, jest przede wszystkim wartość opiniująca różnego rodzaju projekty przedstawiane przez dyrektora, przez podmiot tworzący, ale również opiniowanie zbywania środków trwałych, nabywania, obdarowywania darowiznami środków trwałych, ale również opiniowania budżetów, planów finansowych, wszelkiego rodzaju dokumentów związanych z finansami szpitala, a także zajmowanie stanowisk i informowanie dyrektora o różnego rodzaju przedsięwzięciach, które mogłyby mieć miejsce na przykład w szpitalu.
16 stycznia upłynęła czteroletnia kadencja Rady Społecznej Szpitala w Ostrowcu Świętokrzyskim. Radni Rady Powiatu Ostrowieckiego wybrali jej 13-osobowy skład. Swojego przedstawiciela ma wojewoda świętokrzyski, którym jest Krzysztof Huszaluk. Starostę ostrowieckiego w Radzie reprezentuje Stanisława Danuta Barańska. Pozostały skład osobowy Rady wybrany został spośród kandydatów zgłoszonych przez kluby radnych Rady Powiatu Ostrowieckiego.
Śmiało można powiedzieć, że Rada Społeczna pełni rolę również taką, może nie kontrolną, ale taką lekko nadzorującą to, co się dzieje zarówno w szpitalu, w działalności bieżącej, jak i planowaniu na kolejnych miesięcy dotyczących działalności szpitala.
Co prawda Rada Społeczna nie opiniuje kandydata na dyrektora, ale przedstawiciel tego gremium bierze udział w obradach komisji konkursowej.
Ponad 7 milionów złotych będzie kosztowało centrum opiekuńczo-mieszkalne, które powstaje w Sobowie. Ma być gotowe jeszcze w tym roku.
To jeszcze plac budowy, ale za kilka miesięcy w tym miejscu będzie centrum opiekuńczo-mieszkalne dla mieszkańców gminy Ożarów. Wsparcie i opiekę znajdzie 20 osób. Pierwsi podopieczni zamieszkają w Sobowie już pod koniec roku.
Staramy się, aby stworzyć taką szansę, że dla osób, które nie mają wsparcia rodzinnego, nie mają wsparcia opiekuńczego w swoim środowisku, będą korzystały tutaj z tego punktu, który będzie niejako punktem rehabilitacyjnym dla osób po ciężkich schorzeniach, po operacjach, po skomplikowanych procesach chorobowych.
Tutaj też będzie możliwość takiego awaryjnego zarezerwowania jednego czy dwóch mieszkań na taki pobyt, może krótki, może troszkę dłuższy, żeby na przykład, nie daj Bóg, jakieś tam przypadki spalenia czy jakieś większe katastrofy budowlane, więc to się zdarza.
To będzie parterowy obiekt o powierzchni około 1000 m2. Będą zastosowane najnowocześniejsze rozwiązania techniczne, pompy ciepła, fotowoltaika czy ogrzewanie podłogowe.
Pierwszy segment to jest część na pobyt dzienny, czyli sale do rehabilitacji, sale do zajęć grupowych. Drugi fragment to jest część mieszkalna. Przewidujemy budowę 14 pokoi jednoosobowych. Zgodnie z wymogami programu Centra Opiekuńczo-Mieszkalne. One muszą mieć co najmniej 15 metrów, muszą mieć kwadratowych, muszą mieć łazienkę i na tym całym ciągu wśród tych 14 budynków jest kuchnia do wspólnego użytkowania.
Gmina 3 lata temu zakupiła działkę wraz z budynkiem biurowca za około 600 tysięcy złotych. Wybudowanie i wyposażenie centrum w Sobowie to koszt ponad 7 milionów złotych.
3 miliony 200 Ministerstwo Rodziny, 2 miliony 500 Fundusz Inwestycji Strategicznych i około milion budżet gminy. Do tego dochodzi wyposażenie gdzieś około miliona złotych.
Jakiś czas temu pan burmistrz z panem wiceburmistrzem poprosili o spotkanie i pomoc w pozyskaniu tych środków. Nie miałam wątpliwości, że to, co chcą tutaj zrobić, jest bardzo potrzebne dla społeczności lokalnej.
Obiekt bardzo potrzebny, bowiem jak wskazuje demografia, co roku w gminie Ożarów przybywa około 150 osób powyżej 60 roku życia. I stąd decyzja o wybudowaniu placówki, która będzie świadczyła opiekę i pomoc osobom starszym, chorym z niepełnosprawnościami.
Dla mnie bardzo ważnym elementem jest to, że może tutaj rodzina zostawić swojego członka rodziny, swoją mamę, tatę, czy może i dziecko, które jest niepełnosprawne, na czasowy okres, realizując swoje zadania.
Ludzie oczekiwali takiej pomocy i bardzo, bardzo serdecznie pani poseł Agacie Wojtyszek dziękuję za to, że wspiera tego typu inicjatywy. Panom burmistrzom i władzom Gminy gratuluję tego pomysłu.
Wszystkim teraz życzymy, żeby tylko te roboty szły do przodu. Wiadomo, że jest okres zimowy, ale miejmy nadzieję, że to pójdzie w dobrym kierunku i w porę to się wszystko zakończy.
W Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym zatrudnieni zostaną opiekunowie, asystenci osób niepełnosprawnych, fizjoterapeuta, pielęgniarka, pracownik gospodarczy, księgowa, kierownik. Powstanie około 11 etatów.
Powiatowy Urząd Pracy od ubiegłego roku realizuje projekt, który ma ułatwić młodzieży decyzję o tym, żeby pozostać w Ostrowcu Świętokrzyskim. Odpływ młodych ludzi to jeden z większych problemów, z którym borykają się samorządy.
Praca Rodzina Stabilizacja to projekt, który w Ostrowcu Świętokrzyskim realizowany jest już od roku. Uczestniczą w nim osoby młode, które nie ukończyły 30 lat.
Musi taka osoba znaleźć sobie pracę, być na tyle zmotywowana przez doradców zawodowych, 5 miesięcy przepracować i otrzymuje wtedy na konto kwotę 8 tysięcy na własne cele. No my liczymy na to, że będą to cele zawodowe, ale oczywiście to już jest wybór takiego młodego klienta. Po tym okresie jest możliwość zatrudnienia dalszego i za to pracodawca otrzymuje nagrodę w wysokości 6 tysięcy złotych.
Celem projektu jest przede wszystkim zatrzymanie młodych ludzi w mieście i powiecie. Z 39 osób, które otrzymało grant, pracę znalazło 24.
Miałam przyjemność prezentować ten projekt jako projekt wyróżniony, jeżeli chodzi o realizację, w Warszawie podczas spotkania z młodymi ministra rodziny i polityki społecznej. Ten projekt nasz się naprawdę, naprawdę spodobał. Zrobiliśmy fajną rzecz.
Projekt Praca Rodzina Stabilizacja będzie realizowany do końca 2023 roku, ale potencjalni przyszli uczestnicy powinni się spieszyć, bo Powiatowy Urząd Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim rekrutuje do 31 marca.
Wczoraj mówiliśmy o tym, że do obchodów Dnia Babci i Dziadka przygotowuje się Miejska Biblioteka Publiczna. Dzisiaj przedstawiamy ofertę, którą przygotowało Miejskie Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Wielkimi krokami zbliża się Dzień Babci i Dziadka. Jak wspólnie spędzić te świąteczne dni? Propozycję ma Miejskie Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Chcielibyśmy, żeby te łamigłówki takie multimedialne rozwiązywali nasi najmłodsi ze swoimi dziadkami i babciami. Myślę, że to też pozwoli trochę oswoić się z tą elektroniką. Seniorzy są coraz bardziej jakby otwarci, ale myślę, że zabawa w gry, które no na co dzień są niedostępne dla seniorów, są domeną najmłodszych, a myślę, że takie połączenie wody z ogniem na pewno przyniesie dużo radości.
Interaktywne łamigłówki dziadkowie i wnuczęta rozwiązywać będą 21 stycznia w Galerii Fotografii, natomiast w Pracowni Rzeźby i Ceramiki 24 stycznia wykonywane będą maskotki.
I myślę, że tutaj wyobraźnia dzieci, dziadków i babci będzie nieograniczona. Z filcu tym razem.
Bardzo modny ostatnio materiał, więc będą wykrajać, myślę, kotki, pieski, papuszki, no w zależności kto jaką będzie miał tutaj wyobraźnię. I zachęcamy przede wszystkim, żeby to tworzyć w parach, w duetach, trio, czyli babcia, dziadek, wnuczka, wnuczek.
Na wszystkie warsztaty jest ograniczona liczba miejsc. Obowiązują wcześniejsze zapisy telefoniczne lub w recepcji Ostrowieckiego Browaru Kultury.
Na zakończenie telefaktów zapraszam Państwa na nocne czytanie poezji.
Tańcowała izba sień. Jak ci bida, to się żeń. Z końmi wiadra, z ludźmi konwie, jeden Bóg z których stron wie. Tańcowały skrzypce bas, biała droga w czarny las, wyrzucała nogi wierzby na gościńcu, bo i gdzieżby. Tańcowała izba wieś. Jak ci bida, mam cię gdzieś.
Taniec był motywem przewodnim głośnych czytań nocą, które odbyły się w Domu Spokojnej Książki w Różuchowie. Poezja tańczona miała być dla uczestników inspiracją i punktem wyjścia do poszukiwań literackich, a wybrane fragmenty prezentowano zgromadzonej publiczności.
Właściwie wszystkie tematy w literaturze zostały już poruszone. I ten pomysł na poezję tańczoną to taki trochę przewrotny pomysł, bo oczywiście w literaturze o zabawie, o tańcu, o tym, co ludzie robią, żeby się pobawić, jest bardzo dużo. No i próbowaliśmy podjąć ten trud, żeby te fragmenty właśnie odnaleźć.
Wybory uczestników były jak zawsze ciekawe. Zabrzmiały teksty Haliny Poświatowskiej, Agnieszki Osieckiej, Michała Rusinka czy Brunona Jasieńskiego, ale były też przyśpiewki ludowe i wiersze dla dzieci.
Poezja tańczona to jest coś najmilszego, co może być. Ja w ogóle kocham taniec, kocham poezję, więc połączenie tego poezja i taniec to już jest fantastycznie. A co będę mówiła? No dzisiaj będzie to niespodzianka. Wydawałoby się, że poezja dziecięca, bo będę czytała, tańcowała igła z nitką. Ale co będzie potem, no to już nie mogę zdradzić, bo to będzie, myślę, że interesujące.
Bardzo wiele różnych książek czytam, ale wybrałam książkę japońskiego pisarza, obecnie bardzo modnego, szczególnie wśród, myślę, młodych ludzi, ale myślę też i innych dojrzałych, Haruki Murakami. Taką książkę pod tytułem Wszystkie Boże dzieci tańczą. <laughs> Szukałam fragmentu, który by dotyczył tańca i oczywiście jakiegoś skandalizującego, żeby było ciekawiej.
Przy karnawałowym spotkaniu nie mogło zabraknąć muzyki i piosenek, które uzupełniały i dopełniały program wieczoru.
Taniec kojarzy nam się z karnawałem, więc karnawał dla mnie to jest muzyka latynoamerykańska i taką też będę się starał zaprezentować, ale z zastrzeżeniem, że nie tylko żywiołowy sambodrom i samba i wszechobecna zabawa, ale też rzeczy, które są sentymentalne, melancholijne.
Głośne czytania nocą mają już długą tradycję. Wymyślił je Andrzej Metzger, który prowadził księgarnię w Kielcach i tam czytania odbywały się przez kilka lat.
Później organizowała je Miejska Biblioteka Publiczna w Starachowicach, a od jesieni ubiegłego roku odbywają się w Różuchowie.
Dom Spokojnej Książki kojarzy mi się z salonem literackim z dawnych lat. To jest to miejsce, gdzie jest intelektualnie, ale nie patetycznie, gdzie jest ogromne poczucie humoru, gdzie jest spokój, gdzie jest możliwość spotkania ciekawych ludzi, podzielenia się swoimi wrażeniami, no i fantastyczni gospodarze.
Głośne czytanie nocą to impreza cykliczna. Kolejne spotkanie miłośników literatury i dobrej zabawy już na początku marca. Przypominam, że jeszcze do jutra trwają zapisy na zajęcia z cyklu Sobota w Muzeum. Spotkania oczywiście w sobotę w muzeum o godzinie 11. Zapisywać się można telefonicznie i mailowo, a szczegóły znajdą Państwo na naszym portalu. Tam również inne propozycje na spędzanie czasu wolnego. Ja już dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Na etacie w szkole musiałem realizować narzucony program. Rodzice uważali, że kondycja fizyczna nie ma znaczenia. Piotrek, jeszcze raz to robimy! To była prawdziwa orka na ugorze.
Przez niemal 10 lat pracowałam w dużej agencji reklamowej. Praca była ok, ale gdy pojawiły się dzieci, ciężko było mi podołać wszystkim obowiązkom.
W pracy na etat czułem się jak w więzieniu. Nie chciałem żyć w ciągłych delegacjach, będąc z daleka od domu.
Marzenia trzeba spełniać. Mam własny klub sportowy, prowadzę zajęcia dla dzieci, młodzieży, jak i dorosłych.
Od ponad 17 lat jestem właścicielem własnej agencji reklamowej. Pracy momentami jest więcej, ale mogę dysponować swobodnie czasem. To jest ważne, kiedy ma się dzieci i starszych rodziców.
Tworząc rowery dla osób niepełnosprawnych, mogę realizować swoje pasje, a także pomagać innym.
Praca na własny rachunek ma sens.
Tak jest lepiej, o wszystkim decyduję sama.
Pracując dla siebie, czuję się wolnym człowiekiem.
Agnieszka.
Marcin.
Sebastian.
Nexera to nowy wymiar światłowodu w Twoim regionie. To jeden kabel z internetem od różnych dostawców. Raz zamontowany daje dostęp do szerokiego wyboru firm i ich najlepszych ofert, a zmieniając dostawcę internetu nie musisz demontować kabla i wykonywać kolejnych remontów. Światłowód Nexery to super szybki i stabilny dostęp do internetu niezależnie od pogody. Wygodna praca na wielu urządzeniach jednocześnie i wolność wyboru dostawcy. Jesteśmy w Twoim zasięgu. Zamów usługę u kogo chcesz. Sprawdź na www.nexera.pl.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura minus 1 stopień Celsjusza, wiatr 8 km na godzinę, ciśnienie 1009 hektopaskali. Jutro w ciągu dnia 1 stopień Celsjusza, wiatr 18 km na godzinę, ciśnienie 1014 hektopaskali. Biomet niekorzystny.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.